Po co w ogóle rządowi są informacje ze świadectw charakterystyki energetycznej? Przede wszystkim należy zacząć od tego, że świadectwa robi się owszem dla siebie, owszem dla najemcy i nabywcy, którym trzeba te świadectwa przekazać. Taki jest wymóg polskiego prawa. Natomiast nie można zapominać o tym, że każde świadectwo jest wgrywane do takiego specjalnego rządowego rejestru. Każde świadectwo jest opatrzone indywidualnym numerem, jest sparowane z odpowiednim adresem i tak naprawdę my z punktu widzenia audytorów, czyli firm, które robią świadectwa, tego Państwo nie widzicie, my wgrywamy te świadectwa nie tyle w PDF-ie, ale w takim specjalnym pliku, powiedzmy, że Excelowym, gdzie te informacje ze świadectwa się po prostu zaczytują do takiej specjalnej rządowej bazy. Zresztą my też prowadzimy takie własne bazy, żeby sobie po prostu coraz sprawniej i coraz rzetelniej być w stanie różne parametry energetyczne nieruchomości różnych budynków w Polsce obliczać. Natomiast idea jest taka, że te wszystkie informacje o Państwa mieszkaniach, Państwa domach znajdują się gdzieś w rządowej bazie. One są oczywiście zanonimizowane, natomiast rząd na podstawie tych informacji, odpowiednie agendy polskiego państwa są sobie w stanie coraz lepiej i coraz precyzyjniej szacować, jak wygląda kwestia technologii budynków pod kątem właśnie efektywności energetycznej w różnych miejscach w Polsce. No wiadomo, jest to robione po to, żeby lepiej zarządzać procesem wydatkowania publicznych pieniędzy na tak zwaną termomodernizację, tak? Czyli jeśli będą ruszały i już teraz ruszają różne programy rządowe, gdzie można uzyskać jakieś zwolnienia podatkowe, dotacje na wymianę pieców, na ocieplenie budynków, dla wspólnot, dla osób fizycznych, no to właśnie informacje na temat tego, gdzie priorytetowo kierować te programy, no to są informacje, które rząd docelowo będzie czerpał coraz częściej właśnie z tej bazy, do której my wgrywamy świadectwa, która jest dostępna pod adresem gowowym.